Dzisiaj mamy piękny dzień, przepiękny, miłosierdzie Boże, które czcimy, które wywyższamy i z którego powodu będziemy dzisiaj naszą modlitwą ogarniali cały świat, a zwłaszcza tych, którzy potrzebują takiego przytulenia przez to serce Boże. Będziemy się o to modlili z wielką radością. Miłosierdzie Boże dzisiaj nas zaprowadzi, myślę, na krańce świata z tą modlitwą. Tak ufam, że dotrzemy naszą modlitwą bardzo, bardzo daleko. I pewnie jesteście ciekawi, kto tu ze mną jest, ale ja jeszcze nie mogę tego zdradzić, bo jeszcze nie ma godziny 19. Tak jak zapowiadałam, jest to gość, o którym często piszecie na czacie, żeby w końcu zaprosić tę osobę. No i udało się w taką niezwykłą niedzielę. Bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę, że dzisiaj jest z nami niezwykły gość. Pokażę Wam najpierw, jeszcze zanim godzina 19 będzie, pracę, którą dzisiaj dostałam od dzieci z Warszawy. Popatrzcie, jaka piękna. To namalowała Róża z Warszawy, która przyjechała z małą siostrzyczką, z braciszkiem i z rodzeństwem. Bardzo, bardzo dziękuję za ten piękny rysunek. On jest bardzo pogodny i pasuje do dzisiejszej uroczystości. No tutaj na czacie teraz czytam, kto jest waszym zdaniem gościem. Piszecie tak: siostra Anna, siostra Anna, siostra Anna, ojciec Jacek. No słuchajcie, zaraz się wszystko, wszystko okaże. Ja sobie zobaczę, czy już mogę powoli. Tak, godzina 19. No kochane dzieciaki, no więc zobaczcie, kto dzisiaj z nami się modli. Tu, du, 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 zgadliście!
Witam, witam.
<laughs>
Bardzo mi miło, że jestem i Was pozdrawiam i bardzo kocham i zamykam w sercu Jezusa, miłosierdziu Bożym.
Tak, siostra Ania to jest taka kochana, ja ją nazywam aniołem naszym, że jak się wejdzie do zakrystii, no to po prostu człowiek już wie, że jest ktoś, kto kocha i kto czeka. No właśnie, tu już piszecie siostra Ania, tak właśnie, właśnie. Wielu z Was pisało, żebyśmy zaprosili siostrę Anię i udało się. Super piszecie i serduszka dla siostry Ani przesyłacie i buźki. Bardzo, bardzo się cieszę. O, nawet jest napisane, kochamy siostrę Anię. Siostro, tutaj <laughs> dużo miłości od dzieci i od nas wszystkich.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Kochane dzieciaki, więc mamy już naszą modlitwę, czas rozpocząć. Zachęcam Was tak jak zawsze, żebyśmy teraz nasze święte 5 minutek tylko uczynili takim najważniejszym spojrzeniem na Pana Jezusa. Zachęcam, byśmy na chwileczkę zamknęli oczy i najpierw, zanim uczynimy znak krzyża, Odkładamy wszystkie jedzonka, zabawki, odkładamy na chwilkę pisanie na czacie, telefony. Panie Jezu, chcemy Ci podziękować i zauważyć, że jesteś pośród nas. Chcemy wszystko w nas tak uspokoić, uciszyć, żeby się spotkać z Tobą przez te święte 5 minut. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
I Ducha Świętego. Amen.
Amen. I dzisiaj z siostrą Anią razem zapraszamy Was do zaśpiewania na początek modlitwy oczywiście tego niezwykłego zdania: Jezu, ufam Tobie. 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 I zaśpiewajcie z nami. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Panie Jezu, w tą uroczystą niedzielę Miłosierdzia Bożego chcemy Cię poprosić za wszystkich, którzy dzisiaj potrzebują takiego przytulenia, bo są może smutni, chorzy albo samotni. Panie Jezu, daj takie poczucie ciepła, bezpieczeństwa, które sprawiają Twoje ramiona, Twoja miłość, Twoja obecność. Prosimy Cię, Panie Jezu. Prosimy Cię, Panie Jezu.
Prosimy Cię, Panie Jezu. Przytul, Panie Jezu, wszystkie dzieci, które teraz modlą się razem z nami. Przytul te dzieci, które są chore w szpitalach, które są daleko od nas, nie mogą się z nami modlić. Przytul wszystkie dzieci, wszystkie są kochane, bo Ty prosiłeś, że dzieci są najważniejsze, żeby dzieci dopuścić do Ciebie. Prosimy Cię, Panie.
Prosimy Cię, Panie. Prosimy Cię także za wszystkie siostry zakonne, szczególnie za naszą siostrę Anię, także za siostry, które wiem, że modlą się razem z nami. Polecamy chorą siostrę Łucję, Klaryskę, która również modli się z nami, wszystkie osoby zakonne. Prosimy Cię w tym dniu Miłosierdzia Bożego, aby odnowiła się we wszystkich osobach konsekrowanych, we wszystkich księżach, biskupach, w Ojcu Świętym też, aby odnowiła się nadzieja. Prosimy Cię, Panie Jezu. Prosimy Cię, Panie Jezu.
Prosimy Cię, Panie Jezu. Panie Jezu, błogosław tutaj naszej Ingusi, która zawsze z wielkim sercem, z wielką miłością Modli się, wstawia się za wszystkimi, posługuje. Obdarz ją wielkim miłosierdziem i mocą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. I jeszcze chcemy Ci, Panie Jezu, powierzyć wszystkich rodziców, którzy się starają, którzy kochają, którzy czasem doświadczają różnych trudności. Niech ta uroczystość miłosierdzia Bożego dotknie też ich serc pokojem, wyciszeniem i nową nadzieją. Prosimy Cię, Panie Jezu.
Prosimy Cię, Panie Jezu. Prosimy Cię, Panie Jezu, też za tymi, którzy jeszcze nie wierzą, którzy nie znają Ciebie, którzy świadomie odchodzą. Niech nasze dobro, nasza miłość pociąga ich do Ciebie. Prosimy Cię, Panie Jezu.
Prosimy Cię, Panie Jezu. I chcemy ogarnąć naszą modlitwą calusieńki świat. Niech ona dobiegnie na krańce świata, tam gdzie się nikt nie spodziewa, że dzisiaj otrzyma dar wiary. Niech się stanie dzisiaj wiele cudów. Zaśpiewamy jeszcze raz na koniec naszej modlitwy to niezwykłe zawołanie: Jezu, ufam Tobie, ale słuchajcie, śpiewamy tak z wiarą i z wielką nadzieją. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Wszyscy razem? Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochane dzieciaki, ja Wam chcę jeszcze pokazać piękny witraż, który jutro będziemy robić z ciocią Malwą w programie w Przepięknym Królestwie. Popatrzcie, jaki on jest piękny. Więc gorąco, gorąco Was zapraszam wszystkich, żebyście jutro obejrzeli odcinek z ciocią Malwą. Będziemy robili właśnie witraż serca, miłosiernego serca Pana Jezusa. Teraz czynimy oczywiście znak krzyża Wam, siostra też. Teraz damy nasze czoła. Dzieciaki, wy zróbcie nam też krzyżyki. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
I tak jak ja siostrę Anię mocno przytulam, to Was też przytulamy. <laughs> Mocno, mocno. Kochane dzieciaki, dobrej nocy. Do zobaczenia. Ściskamy Was mocno.